Cześć kochani. Dziś chciałabym się z Wami podzielić moim własnym rozpoznaniem, a mianowicie od jakiegoś czasu zgłębiam temat odwlekania i sposobów, jak sobie po prostu z tą sytuacją, z tym jakby stanem poradzić. Mam różne swoje przemyślenia, natomiast na ten moment chcę Wam powiedzieć, że żadne przymuszanie się, stawianie sobie celów u mnie nie było skuteczne. Dotarłam do miejsca, gdzie musiałam bardzo głęboko zanurkować, czym u mnie jest odwlekanie, po prostu u mnie. Więc jeszcze raz jakby takim wsparciem, które dla siebie przygotowałam, gdzie uznałam, że może być ono też pomocne dla Was, to jest bycie w tu i teraz, czyli w momencie, kiedy my faktycznie odwlekamy, to jesteśmy albo w przeszłości, albo w przyszłości, na pewno nie tu i teraz. Bycie w tu i teraz wymaga takiej odwagi, a odwlekanie to ogromny lęk. Lęk przed odrzuceniem, przed wieloma rzeczami. Tak to u mnie się przejawiło. Przygotowałam, tak jak już wcześniej też udostępniałam, treść afirmacji, z którymi chciałabym się też podzielić. Możliwe, że będziecie mieć ochotę z nich skorzystać. A więc ja, Ilona, akceptuję czas i miejsce w swoim życiu, w którym się obecnie znajduję. To pierwsza afirmacja, którą tutaj chciałabym umieścić na pierwszym miejscu, czyli ja, imię, akceptuję czas i miejsce w swoim życiu, w którym aktualnie obecnie się znajduję. Ja, imię, dostrzegam twórcze możliwości, jakie posiadam, będąc właśnie w tym miejscu i momencie swojego życia. Kolejna to akceptuję to, że moja wolna wola i boskie wsparcie mają większą moc sprawczą w moim życiu niż najsilniejsze wzorce odwlekania. Ja, Ilona, jestem odpowiedzialna za własne życie i moje wybory. Akceptuję to, że moje życie ma sens. Działanie dla mnie jest bezpieczne i korzystne. Jestem bezpieczna, niewinna i w porządku, kiedy świadomie rezygnuję z odwlekania w swoim życiu. Mam odwagę i wolę, moc dokonywania wszelkich pozytywnych zmian w swoim życiu. Jestem bezpieczna i spokojna, kiedy doświadczam nowych sytuacji.
Mnie, Ilonie, Bóg zawsze, mnie, Ilonę, Bóg zawsze kocha, wspiera i akceptuje. Akceptuje to, co robię. Ja rezygnuję z uciekania przed wzięciem odpowiedzialności za swoje życie. Otwieram się na prowadzenie, przejawianie się w moim życiu boskich wzorców urzeczywistnienia i czuję się z tym bezpiecznie, niewinnie i w porządku. Czuję się normalnie i zdrowa psychicznie. To mocna afirmacja, ale jakże u mnie też potrzebna, gdyż często to słyszałam. Ja, Ilona, jestem wolna od nawyku odwlekania. Już jestem wolna. Jupi. Mam coś w zamian, bo Bóg zawsze ma dla mnie coś lepszego. I na koniec dodam ważną afirmację, którą często w innych okolicznościach też staram się stosować. Ja, Ilona, kocham, lubię, szanuję, akceptuję i doceniam siebie, więc potrafię cieszyć się ze swoich sukcesów. Dziękuję. Dziękuję za Waszą obecność, za to, że macie ochotę uczestniczyć też w moich gdzieś tam wypowiedziach, a gdyby potrzeba była taka jeszcze z Waszej strony jakiejś głębszej pracy, czy to z odwlekaniem, czy z innym tematem, jestem. Proszę piszcie, kontaktujcie się i dziękuję, dziękuję, dziękuję.